Lotki, rzutki, dart, strzałki, dart, shopper, shop, sklep. Lotki sklep! Prosiliście mnie, żebym sprawdził właśnie ten sklep w darterskie zakupy na. Mamy przesyłkę prosto z Czech. Więcej Wam powiem zaraz. Pytałem Was o sklepy, w których powinienem zrobić zakupy w serii Darterskie zakupy na. I gdzieś tam parę razy przewinęła się nazwa sklepu lotki sklep kropka p l. Wydawać by się mogło, że to polski sklep. Nic bardziej mylnego. To sklep z Czech. Jak sobie sprawdzicie czy stronę, czy wygooglujecie, to jest to sklep, który ma swoją nazwę także w Czechach i to się nazywa, już Wam czytam, Sipki Obchód. Obchod. Jest to sklep stacjonarny, do którego możecie sobie w Czechach pójść. Znajduje się chyba niedaleko polskiej granicy. Można tam porzucać lotkami, obejrzeć różnego rodzaju produkty, ale można też właśnie zamówić na polskiej stronie lotki myślnik sklep kropka p l. Opowiadam Wam, jak to już wszystko wygląda. Dosyć szeroki asortyment, wybór różnych producentów, dużo lotek. I właśnie pierwsza, pierwszy odcinek serii Darterskie zakupy na był z Amazona, bo mówiłem Wam, że tam najtaniej znajdziecie lotki Target Bolid. Nic bardziej mylnego. Właśnie zapomniałem sprawdzić sklepu lotki sklep kropka p l, a tam lotki Target Bolid bodajże o siedem złotych taniej niż na Amazonie, sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. Na Amazonie pamiętamy, że to było bodajże dwieście dwa. Nieduże opakowanie, komplet lotek plus komplet grotów Swiss Point zamówiłem, bo tak jak obiecywałem Wam, przetestuję groty Swiss Point, lotki z grotami Swiss Point. Wiele osób skarży się, że łamią się bardzo często, że trzeba się zaopatrywać w bardzo dużo kompletów tych grotów, żeby, żeby jakoś z tego korzystać. Zobaczymy, postaram się rzucać na co dzień tymi lotkami i wtedy ocenię, jak właśnie wygląda sytuacja z grotami Swiss Point, ale przejdźmy już do samej przesyłki, do oceny sklepu lotki sklep kropka p l. Szczerze mówiąc, przyznam Wam, to moje drugie zamówienie w tym sklepie. Za pierwszym razem zamawiałem tam tarczę, tę Winmau Blade sześć Triple Core, oponę i chyba jeszcze jakieś tam małe drobiazgi typu o-ringi, typu szafty, chyba nie groty. Groty jeszcze Target Diamond, takie zwykłe do maszynki. Ale dobra, o-, otwórzmy, zobaczymy. Nawet nie musimy chyba korzystać z lotki, ale nie, wydaje mi się, że tu bez lotki się nie obejdzie, bo widzę, że jest oklejone taśmą. Tu niby tradycyjne takie kurierskie otworzenie poprzez, y, zdarcie takiego paska, no ale właśnie, bez lotki się nie obejdzie. Tradycyjnie można już powiedzieć na kanale darterskim otwieranie przesyłek darterskich lotkami. Napiszcie w komentarzach, czy wy też tak otwieracie, czekacie z emocjami gdzieś na te wasze przesyłki darterskie i później otwieracie je właśnie za pomocą grotów swoich lotek. Ładnie jest to zapakowane w woreczek.
Tak. Mamy tutaj fakturę, coś w stylu paragonu, wydrukowane na kartce A cztery i złożone. W pudełku nic więcej. I w woreczku lotki Target Bolid. Zamawiałem model zero trzy dwadzieścia cztery gramy, zgadza się. I do tego zestaw grotów miał być dwadzieścia sześć milimetrów, diamont są odzwierciedlenie tych grotów w moich kistach. Tutaj, a nie, <laughs> przepraszam, to jest model dwadzieścia cztery gramy, w nich mam e, zmatowione papierem ściernym srebrne groty. E, diamont złote są w wersji dwadzieścia sześć gramów, która gdzieś tam leży. Zobaczymy, jak te, jak te Swiss Pointy będą się spisywały. I tu <laughs> ostatnio właśnie wtedy w odcinku z zakupami z Amazona mówiłem wam, że tutaj to wygląda, jakby to było zdarte jakąś taśmą, a to po prostu tak, tak jest w tych lotkach Target Bolid, że tutaj mają taki motyw srebrno-szaro-biały, a wygląda trochę właśnie, jakby to było zdarte. Ale dobra, przechodzimy do meritum. Zamówienie złożone w sobotę, czyli można powiedzieć, że tak jakby, jakbym złożył we wczesnych godzinach porannych w poniedziałek. Nadane właśnie w poniedziałek, ale jako że przesyłka idzie z Czech, z zagranicy, to jeden dzień potrzebujemy na to, żeby przesyłka trafiła z Czech do Polski i drugi dzień na to, żeby w Polsce została rozdysponowana do nas. Dlatego zamówione w sobotę, przyszła do mnie w środę. Myślę, że, i, że, że to trzeba ocenić na duży plus. Szybka realizacja, bo tak naprawdę zamówiłem w sobotę i w poniedziałek, nie wiem, o dziewiątej, dziesiątej, może jedenastej już tam po kolei dostawałem maile z informacjami, że, że zamówienie zostało przetworzone, że zostało spakowane, że zostało nadane. Wszystko w jak najlepszym porządku i widzicie, że wszystko ładnie dochodzi. Taki minus to na pewno koszt wysyłki, bo mamy chyba trzy opcje. Przy, małe, przy małym zamówieniu, czyli jakieś lotki, etui czy cokolwiek, możecie wybrać paczkomat, ale on kosztuje chyba dziewiętnaście osiemdziesiąt, dziewiętnaście siedemdziesiąt. Można zamówić jakąś inną e, firmę kurierską, która tam nie jest podana, tylko jest podana jakaś usługa, pośrednik, strona internetowa, która pośredniczy przy przesyłce kurierskiej, to kosztuje wtedy osiemnaście dziewiętnaście złotych i jest kurier G L S za dwadzieścia złotych. Ja wybrałem kurier, kuriera G L S, bo za pierwszym razem, zamawiając tarczę z oponą i innymi akcesoriami, miałem do wyboru tylko tego G L S-a i wtedy też właśnie w dwa dni przyszła, przyszła ta przesyłka. I jak najbardziej byłem z tego zadowolony, więc postanowiłem dopłacić całe to, całą tą złotówkę czy dwa złote, żeby, żeby tym G L S-em do mnie to przyszło. I tak jak mówiłem, wtedy też byłem za, zadowolony. Wtedy jeden minus, jak zamówiłem tarczę razem z oponą, to sklep zapakował mi tarczę do opakowania z oponą, żeby ta tarcza była w środku opony. Może dodatkowa ochrona, ale jednak przez to tarcza była wyjęta z oryginalnego kartonu. Trochę mi się to nie podobało, no ale co poradzę. Tutaj widzimy wszystko na swoim miejscu. Możemy zobaczyć jeszcze lotki, czy, czy, czy Czy nie były używane, czy wszystko jest na swoim miejscu. Tutaj już mi się karton troszeczkę rozdarł przy otwieraniu. Za, za, można powiedzieć, że za bardzo dynamicznie to zrobiłem. No, ale widzimy, tak jak w przypadku lotek z Amazona, wszystko na swoim miejscu nieotwierane. Groty też widzi, widzimy, że nic z nimi się nie działo, nie są używane. Wszystko w jak najlepszym porządku. Tutaj, tak jak mówię, szybkość realizacji zamówienia na plus, asortyment na duży plus, bo tam jest naprawdę bardzo duży wybór. Minus na pewno te koszty dostawy. No jeżeli ktoś jest bardzo niecierpliwy, no to musi poczekać dwa dni zamiast jednego, ale ja <laughs> patrząc na to, jaki jest asortyment w tym sklepie, nie, naprawdę nie, nie przejmowałbym się tym. Kwestia tylko, że dwadzieścia złotych za dostawę, gdzie wcześniej widzieliśmy, że na przykład w Dart Town to było dziesięć złotych. A zobaczymy, jak będzie w innych sklepach, bo przecież to dopiero początek tej serii, trzeci odcinek serii Darterskie zakupy na... Nadal apeluję do Was, piszcie w komentarzach kolejne sklepy, które chcielibyście, żebym przetestował. Może inne strony, może czegoś nie znam, może coś z zagranicy. Jak najbardziej jestem otwarty na Wasze propozycje. Mam nadzieję, że ta seria Wam się przyda, że dzięki temu zyskacie spojrzenie na inne sklepy, może dzięki temu oszczędzicie parę złotych i będziecie mogli kupić nowe szafty, nowe piórka, a może wesprzeć kanał Darterski na Patronite. Link oczywiście w opisie, wszystkich aktualnych patronów wymieniam na końcu filmu. Warto to zrobić, bo niedługo ruszamy z tym, co jest w opisie, czyli pierwszy próg daje Wam wsparcie moje w doborze lotek, w treningach. Drugi próg oczywiście to, to co w pierwszym, plus możliwość zdobycia różnych systemów, piórek, szaftów testowanych na kanale, a trzeci próg możliwość zdobycia lotek lub innych droższych akcesoriów darterskich, które wykorzystuję w serii recenzuję, czy też właśnie darterskie zakupy na. Zobaczymy, jak to będzie dokładnie wyglądało. Zresztą możecie zgłaszać swoje propozycje czy w komentarzach, czy bardziej nawet w prywatnej wiadomości na fanpage, czy na Instagramie. Wszystkie linki do social mediów oczywiście także w opisie. A w tym momencie to by było na tyle. Tradycyjnie już z darterskim pozdrowieniem.